Witajcie gorąco serdecznie z tej strony ja, Metrros 73. Zostaw łapkę w górę, suba i dzwoneczek, sprawa już czerwonego stał się szary. No to co? Super, czerwony stał się szary. No to co, zaczynamy? Nie wleci intro. Intro! Witam was gorąco serdecznie. Tak, koniec hardkorowo fajowo. Mam po polsku. To są... Co jest? Się? Simples? To jest po polsku. A nie wiem, czy to jest, dlaczego Simples tu pisze. Mam znów grę. Tak jest, hardkorowo fajowo, znów grę, ustawienia. Tak jest. Tu się spawnowaliśmy, idziemy po kolei. Nie. Dawaj, chodźmy tak, jesteśmy tutaj, bo mi się pokazuje. No i to jest spawn, który nie było zrobionego, ale później zaczął być <laughs> crafting zrobiony. Spawn. Taki spawn tu się pojawiał się. No to idziemy od spawnu, to co tu jest. Taki spawn niewielki. Latarny tu jest. No on miał praktycznie być inaczej wyglądać tu spawn. On, ale no. A niech zostanie to na pamiątkę crafty. No, idziemy dalej. I to mam ścieżkę, która powstała. Syn Seple. Co? Syn Seple. Diamentowe buty. Syn Seple. No, idziemy. Tutaj jest most. Powstał do jednego z domów tutaj, co mieszkali przyjaciół, ale no nie poprzybywali długo tutaj. Iśmy też, on też nie grał długo. Ciastko. Pieczony dorsz. Ziemia. Ciasto. Granit. Śnieżka.
Trzcina cukrowa. Biała wełna. No i tam most powstawał. On też długo nie powstawał, ten most. No ale powstał. No i tutaj powstał most średni. No i dom. Pierwszy dom. O, tu niewypełniony jest. <laughs> Zostawione rzeczy, ale dobra. Taki też dom wypełniony. Magazyn. No, konstrukcję to wymyśliłem ja sam. Żadnych poradniki. Kuchnia. Spiżarnia. I tu mamy magazyn. Zaraz przejdziemy. Tu nie ma nic, bo tu miał być pokój, ale nie, powstał. Tu powstała łazienka. <laughs> Tak jest. To jest jakby kran. No. To ubikacja. I tu mamy magazyn zrobiony z nowych bloków. O, tu właśnie te bloki były użyte. Ja sobie przypomniałem, gdzie były użyte. Tutaj częściowo. No i magazyn taki skromny, ale Bielica. Kaktus. Śnieżka. Blok szlamu. Stół rzemieślniczy. Ceglany. Ja nie mogę, bo polski niestety grałem nie gierki i zapomniałem przestawić język. Wiadro. Płot neterytowy. Krzemień. Żelazny miecz. Skórzany hełm. Biała terakota. Gładki piaskowiec. Nether, na to nie zmieniło się nic. Niebieski lód. Zbity lód. Który też był nieużyty. A jak będzie w tle tak było. Kusza. Niezniszczalność. Wielostrzał. No nie, w ogóle nie użyta. Wielostrzał, czyli wielostrzał strzela. No. Tutaj na teście skrzyni kresu nie mamy nic.
W tych skrzyniach praktycznie nic nie mamy. No połowa jest zabrana jest, dobra. No drewno też nie zostało nic. Mlecyk! Dobra, no to tutaj nic nie było. No, magazyn tak jak zrobiłem. Są tutaj takie filary, no właśnie. Pomysł to jest mój sam. Najwcześniej to było właśnie ten, no kamienia ta. Ale została przeniesiona. Kowadło nie. Nie zdążyłem zrobić tam, przenieść. I tu mi kot mieszkał. No to co, idziemy. No i to jest korytarz taki krótki. Przechodzimy pyk i jesteśmy w magazynie. Taki mały, a no. Idziemy dalej. Piętro. Tu są schody mamy. O, idziemy. To jest balkon. Idziemy się przesłać w pokoju właśnie. Jak już widzicie. Już tam pokazywałem wcześniej, ale no. Pokój. Zrobione właśnie tak. Łóżka, to jest podgląd. Magazyn. Biblioteczki tam też są. No i tu jest strych. To są łóżka dla gości. I łazienka. Tylko to jest skromna już. Bardziej skromniejsza. Co więcej tu pokazywać? Tu nie ma.
No zginął, bo mam dobrą zbroję. Oczywiście Minecraft. Dobra. Tu był dom z innego tego też niedokończony. Tutaj też był. Musiałem się pozbyć problemu. To jest enchanting z tym. I tu był właśnie ten stół zmienienia tego. Tu jest baza jednego, tu Włoch mieszkał. Też miał bazę niezrobioną. Dobra. Jesteśmy tutaj. To mamy też krainę świąteczną, ale to zaraz. Chodźmy pierwszy do bałwana. Farmę bałwana. O, tu lisek siedzi. O. Nie uciekasz, bo jesteś... Tu też nie uciekaj. No. Dobra, wypuszczamy liski. Jesteście wolni.
To się zbagowało się. Tu miał być bałwan postać. No to była farma bałwana. Tu miał zamek postać. Ale nie postać, dlatego bo ten lód też zrobiony. Tutaj tort. Już nie były, tylko tak wywalało, wywalało, blało, wywalało było. Ale no. Tak wyświelam. No i tutaj świąteczna choinka. I prezent. Tu nic nie było dane. Siedźcie tu, siedźcie tu. Bo ja idę do netheru. Bo tu już nie... A, jeszcze tutaj, coś mi tutaj dyszy. To był Sylwester przecież live jest tego. Tak jest. Ale zapisane... Ugh. Trzeba odkopać tu. Ciężko tu znaleźć. I odkopać. Ale to wszystko zakopane.
Ale macie na tym jest. Na YouTubie. Live zapisany jest. Dobra, później ten odkopiemy. Gdzie jest? Tak jest, są to fajerwerki, to wszystko co się robiło. I książka. 2020, tak jest, Happy New Year. Dobra, szybko się przenosimy się teraz do Netheru. Jesteśmy tutaj. Tu mamy farmę brodawek, tu mamy, tak, tu powstało właśnie twierdza zmieniona, nie do końca całkiem, ale no, miała być. Ale no, jak widać połowy zrobione. No trochę było roboty. To jest kopalnia do tych, tak co mam w głowie. No jest netherytu. No. No wejrzysz tutaj. No to wioskę nie trzeba pokazywać, dobra, teraz tak. No właśnie, nowy dom. Kanciapa. To już wiadomo, że to jest kanciapa. Nie trzeba udawać, że to jest kanciapa. Kotwiana. Kocice. To ten. No i tu powstała sielanka. No i tu dom niedokończony.
Tutaj farma miała postać. Tutaj też farma i tu Wyspa Wielkanocna. No i to tyle. Co powiedzieć. Zróbmy wielki boom. Tak, aby było boom boom. Tylko wielki boom boom. Na pierwszy. Dobra. Szybko to rozwalim. A rozwalim biblioteczkę. Bo jej to nie szkoda. Enchantingu. Mostu też nie szkoda. I to koniec. Dziękuję, że byliście na tym serwerze. Tam i oglądaliście. Będzie sezon drugi, więc ja już kończę, bo nie wyrobi się z montażem tego wszystkiego. To trzeba zmontować. No więc dziękuję bardzo. Bye, bye, bye. Bye. No, widzimy się. Żegnam was. Pa, pa.